On ma jedną z najlepszych okładek, okładka świetnie. Ja przypadkowo, proszę Państwa, kupiłem tą okładkę, to jest akwarela na jarmarku staroci w Bytomiu. Nie wiem, tutaj chyba Smirnow to rozstrzygnie kiedyś, bo co się stało z Grodzickim, to namalował. To był drugi Kossak tutaj, on tutaj gdzieś samobójstwo popełnił, bo nie kupowali mu później obrazów, a tu jest jak koń, koń ma piękna sylwetka. W każdym razie tu jest wiele takich rzeczy. No, jedna z opowieści, bo ja się opowiadam takimi tymi impresjami, bo to książkę można czytać od tyłu, od przodu, od środka, tak żeby młody człowiek mi kupił, bo nie chcą czytać, więc musi to... Więc ja mam tu już na przykład, jak piszę o Belikowej Wiśni tutaj, to w Opolu to trzeba w Lwowie powiedzieć. No wiecie, proszę Państwa, tu jest historia Fredry. Fredro zmarł we Lwowie, tu na Chorążczyźnie. Tu dzisiaj dawniej Czajkowskiego, nie wiem jak się teraz nazywa, bo w tamtych czasach poprzednich to była Czajkowskiego. I to jest historia niezwykła, bo Fredro chciał być pochowany na Łyczakowie. I powiedział, umieram i pochowajcie mnie na Łyczakowie. Gdyby nie ten skąpy jego syn, sknera absolutny, to dzisiaj ktokolwiek szedł na Łyczakowie, to by wszyscy szli do Fredry, tak się idzie do Konopnickiej, do Zapolskiej i tak dalej. A ten sknera uparł się i powiedział, nie, to my go pochowamy w Rudkach tam, u siebie w kościele.
Ale Wrocław byłby biedny.
Tak, ale więc jak go pochowano, więc i tutaj opisuję ten dramat, który się rozegrał, bo później on się tam dał pochować w tej krypcie, zabalsamowano go, cała rodzina tam żonę pochowano, później cała rodzina jest w Rudkach pochowana. I teraz jest 39 rok, wchodzą Sowieci, kościół jest zamknięty, absolutnie nie, i robią tam magazyn. Magazyn kapusty kiszonej, ogórków kiszonych, zamykają to wszystko. I w Polsce przez 30 lat nikt nie wie, co się dzieje z Fredrą. Milczenie, cenzura działa ostro. I w końcu w 70. latach publicysta krakowski, Rożko, to też Lwowiak, napisał artykuł, coś się dzieje. No, wielki komediopisarz polski, nie wiadomo co się dzieje. Podobno wyrzucili trumny jego i cynę przetopiono, gdzieś tam go zakopano. Odnajdźcie ludzi, którzy zakopywali, przynajmniej wiemy, gdzie kości są. I wtedy profesor Bogdan Zakrzewski, wybitny wrocławski fredrolog, profesor Uniwersytetu Wrocławskiego, znakomita postać, który napisał świetne książki, postanawia się przedrzeć, dojechać do Rudek. Wtedy poruszanie było absolutnie, więc on się przedarł, znalazł sposób, dojechał do tych Rudek, magazyniera tam znalazł i ten magazynier mu otworzył ten magazyn z tymi kiszonymi ogórkami, z dżemami i tak dalej. Weszli do środka Podnieśli tą klapę do krypty, weszli na dół, patrz, nieruszone trumny. Wszystko w idealnym stanie. Nikt tego nie zniszczył. Otwarli tam wieko, patrzą, leży Fredro jak żywy, ja to opisuję. Leży, zabalsamowany, od razu go poznał. I ten magazynier, który go tam oprowadzał, się wzruszył bardzo i mówi, jak się panu tak podoba, panie profesorze, ten hrabia, to niech pan sobie jakąś pamiątkę weźmie po nim. I złapał za kciuka, wyrwał tego kciuka i mówi, weź sobie to. Ten oszołomiony wziął to do kieszeni. Wziął do kieszeni, później się tłumaczył, że może ostatni raz to tam jakiś wszedł Polak, że to zniszczą, to on to wziął. Przyjechał do Polski z tym. No i zaczęła się komyjka. Co z palcem zrobić? Poszedł do kardynała Gulpinowicza. Kardynale, to może byśmy pochowali palec. To on mówi, coś zgłupiał? Pogrzeb palca Fredry? Jakaś paranoja, no co? No śmieszysz w ogóle kościół tutaj, no, uciekaj mi z tym. No to pojechał do Warszawy, do Muzeum imienia Literatury i poszedł do słynnego wtedy profesora Pieniążka. Tam mówi, panie dyrektorze, palec mam Fredry tutaj. Coś ty zgłupiał, palec w kaplocie będzie Fredry? A tu już go zaatakowali, no to profan poszedł, urwał palec Fredry i teraz mówi, że mu jakiś magazynier dał, to koledzy zawistnicy zaatakowali go totalnie. Miał utrapienie, a tym tutaj piszę, utrapienie. W końcu w 80 którymś roku kupił tablicę jakąś ten i wmurował w kościele świętego Mateusza w Wrocławiu. Będziecie, tam jest w filarze wmurowany, tutaj jest palec. <laughs> To historia tej historii. Ale też pokazuje taki dramat Fredry, bo Fredro kiedy miał wielkie sukcesy po zemście, po ślubach panieńskich, został zaatakowany straszliwie przez romantyków polskich, szczególnie przez Goszczyńskiego, czwarty wiersz narodowy, który tu leży na Łyczakowie i tutaj na ulicy Fredry ma ten, zaatakował, że co, to polskie piekło. Co to w momencie, kiedy naród w niewoli, rozebrany, nie ma państwa polskiego, to zamiast pisać Kordiana, Dziadów i tak dalej, to on jakieś śluby panieńskie, jakiś panów jowialskich, niedopuszczalny. Fredro się tak przejął tym, że zamilkł. Zamknął się w tej Beńkowej Wiszni, bo tam dzisiaj jest technikum weterynaryjne i tam jest ładna tablica, bo dyrektor tego technikum uszanował i tam wszystkich zmusza, żeby wiedzieli, kto jest Fredro. Piękna postać tego, nie wiem, czy jest jeszcze, ale jak ja byłem, to on tam był. I Fredro zamilkł na 30 lat. Tu na Choroszczyźnie, później umierał. Bardzo cierpiał, bo podagra go, nie było znieczuleń. Ostatnie lata były tragiczne jego. I kiedy jest Hemar napisał piękny, zapomniany utwór.
Dawny stwór, ja tu go przywołuję, bo później wydałem ten jego utwór. On opisuje tą historię dramatu, która się rozegrała właśnie, kiedy umarł Goszczyński, właśnie tu w tym domu, tutaj blisko ulicy dawnego Batorego, Watutina, a teraz chyba, jak się nazywa? Tak, tam jest ta tablica. Lokaj przyszedł na Chorążczyznę, bo to było tu na tym, naprzeciwko Filharmonii. Powiedział: panie hrabio, właśnie mam informację, że zmarł Goszczyński. Wtedy hrabia powiedział: Zosiu, do żony, zaostrz mi pióro, przynieś inkaust, będę pisał komedię. Nie ma tego człowieka, ja będę znów pisał komedię. No i ten pomysł wykorzystuje Hema w swoim utworze, że on się pochyla nad kartką, mrok zapada, a tu z góry, z chmury wyłania się duch Goszczyński tajemnica. Znów bierzesz pióro do ręki, żeby mamić naród opowiastkami o ślubach panieńskich. Jezu, Hema świetnie broni, bo on wstaje powoli i mówi, łatwiej jest napisać dramat niż komedię. Finezja i tak dalej. Ale to przywołuję, to przy okazji, więc w ten sposób pokazuję te różne historie. I ponieważ ja pokazuję czasy, tak jak w tym filmie, że to jest pewna radość. Ja uciekam od historii martyrologicznej tego takiego, że cały czas tylko zrzędzimy i zrzędzimy. To są tak ciekawe rzeczy, że tak trzeba to pokazać. I tutaj na przykład, nie chcę rozmawiać, ale powiem jeszcze jedną historię. To jest pisane tak, że od tyłu, od przodu. W każdej książce 300 fotografii i około 1000 nazwisk. Przeplecionych anegdotami. Staram się pokazać, nawet jak zdjęcie opisuję, to ja zdjęcie nie... No na przykład z pierwszego tomu. Jest tramwaje konne w Lwowie. Mógłbym napisać tramwaj konny w Lwowie, bo Lwów jeden z pierwszych miast, gdzie tramwaje konne były. I mógłbym zostawić to. Tramwaj konny w Lwowie. Ale ja, żeby mnie czytelnika pociągnąć, to mówię mu historię. Otóż się zdarzyła historia, że jak tramwaje konne tu wprowadzono jeden z pierwszych, podobno jazda tramwajem konnych wprowadziła publiczność w straszne podniecenie. Jakieś podniecenie dziwne wchodziło w człowieka, nie wiem, ten pęd, jaki to był pęd, jak koń to ciągnął, nie? W każdym razie podniecało to ludzi. No i zdarzyła się historia, która tu się rozegrała we Lwowie, że młoda para gimnazjalistów czy licealistów, tuż przed maturą, jadąc tym pojazdem na Górny Łyczaków, weszła w stan takiego podniecenia, że wysiedli na końcowym przystanku na Łyczakowie i dziewczyna w pobliskim zagajniku oddała swojemu partnerowi to co najcenniejsze, czyli dziewictwo. Oddała mu tak nieszczęśliwie, że zaszła w ciążę od razu. No i powstał problem, bo rodzice postanowili podać do sądu Towarzystwo Tramwajów Konnych.
Słuchajcie, stworzyliście jakąś potworną maszynę, jakiś pojazd, który wprowadza w stan podniecenia i te niewinne dzieci przed maturą, jadąc tym pojazdem, tak się podnieciły, że zrobiły to, co zrobiły. Szaleństwo po prostu. Płaćcie alimenty. Ale szef tramwajów konnych we Lwowie nie był w ciemię bity. Wziął najlepszego adwokata lwowskiego tamtych czasów, Maurycego Aksera. Słynny Maurycy Akser miał kancelarię, kasomówca, notabene ojciec Erwina Aksera, reżysera, który bronił w sprawie Gorgonowej w wielkich procesach. Przygotował się do rozprawy, wygłosił piękną mowę, w której wykazał, że to nie Towarzystwo Tramwajów Konnych ma płacić alimenty, tylko sprawca ciąży. Oto historia, więc staram się tak, ale znaleźć anegdotę i przebudować. I tu jest jedno, można opowiadać o tym, w tym tomie jest kilka takich opowieści, tu na przykład jest o Cajmerze. Proszę Państwa, starsze pokolenie Polaków, ja jestem już big beatowa epoka, ja byłem hipisem, ja wyrastałem na Beatlesach, na Rolling Stonesach, to jest moja epoka, ale moi rodzice słuchali kogo? Gniatkowskiego, Koterbską, Mirską, Piersiwy Włos i tak dalej. Lata 50., tuż po wojnie, okres bierutowski w Polsce, stalinowski, gdzie muzyka, takie bel canto, takie... Wtedy się pojawił Jan Cajmer, urodzony w Samborze. To jest historia Jana Cajmera. Jan Cajmer i Władysław Szpilman są twórcami po wojnie Polskiego Radia. Szpilman jest bardziej znany, bo przez Polańskiego, przez pianistę i tak dalej. Natomiast Cajmer w latach 50. był postacią fenomenalnie rozpowszechnioną, znaną. Dzisiaj go nikt prawie nie zna, bo miał nos do wykrywania talentów. I on odkrył talent Janusza Gniatkowskiego, Marty Mirskiej, Jana Danka, Mataszy Zylskiej, która śpiewa Kasztany, słynne przeboje. A przecież Janusz Gniatkowski to apasjonata, to było... Pozyjowski też w tym koncercie, to była niezwykła postać. On po prostu miał ucho. Gniatkowski był urodzony we Lwowie, synem kucharza z Truskawca. Gdzieś tam go Cajmer usłyszał, że on tam coś mówi, co ma, Panie Gniatkowski, pan zaśpiewa to? To fortepian go wziął. Niech pan to zaśpiewa, chodź ze mną. Wziął go do studia w Katowicach, <laughs> wylansował go. I ten Cajmer to miał taki nos w czasach stalinowskich, kiedy z jazzem się walczyło, to on się tam gdzieś uwikłał i jakiś wypowiedź w Trybunie Ludu, że to jest muzyka jakichś zwyrodnialców amerykańskich, to niedopuszczalne, to co to puszczać, co chcą słuchać i jazz. I przychodzi rok 56, odwilż Gomułkowska, no i moda na jazz się zaczyna. Nie miał szczęścia, nagle się pojawiają Komeda, Trzaskowski, inni, Duduś Pietruszkiewicz, no i go zaatakowali. Cajmer, który tak był popularny, postanowił wyjechać do Izraela. Sokolskiego miał kolegę, załatwił mu minister, że on wyjeżdża do Izraela, zostawia Polskę, którą atakują. No ale był bogatym człowiekiem Chciał trochę pieniędzy, a jak wywieźć, no? Więc wpadł na pomysł, bo zaradnym człowiekiem był. Kupił jakiś złoty złom, pierścionki i z tego złomu złotego kazał odlać popiersie Lenina. Odlał popiersie Lenina kilkukilowe, paszport dostał, figurkę Lenina pod pachę nie chował w ogóle. Gdzieś tam chował, żeby celnik tam wymacał. Bierze tutaj w kwicie z figurką Lenina złotą, celnik na Okęciu, patrzy na tą figurkę i mówi, co to jest? A on mówi, ty mnie nie pytaj, co to jest, tylko kto to jest, jak nie poznajesz sylwetki. No to celnik sobie, proszę do samolotu. Cajmer z figurką wszedł do samolotu złotą, ale wylądował w Tel Awiwie. I tam podchodzi celnik izraelski i mówi do Cajmera, kto to jest? A on mówi, ty mnie nie pytaj, kto to jest, tylko co to jest, ile to waży. <laughs> Tak. Oto jest Cajmer, posługuje, ale równocześnie pokazuje Cajmera i później, zobaczcie sobie, ten Cajmer umarł, nikt nie wie, kiedy się urodził, kiedy żył, co się stało. Nagle tak popularna postać, zapadł się jak ta Atlantyda. Ja nie mogłem ustalić i w końcu ustaliłem w Samborze był synem Mosze Cajmera, który miał tam znakomity zakład zegarmistrzowski. Jego córki uczyły gry na fortepianie w tym. On tam już zaczynał grać, uczył Klenczona, ojca Klenczona, Czesława Klenczona, czyli Krzysia Klenczona z tego z Czerwonych Gitar, to już moja epoka big beatowa. I później jest historia, dostaje wiadomości, dostaje zdjęcie od kogo? Od Wacława Wachułki, który mieszka w Gdyni, urodzony w Samborze. Wachułka był po wojnie dyrektorem stoczni remontowej w Gdyni. I mówi mi tak, jak nawiązał ten kontakt, mówi, wie pan, ja byłem dyrektorem i poleciałem jakąś delegację służbową do Japonii. Wracam z tej Japonii i miałem przesiadkę na lotnisku w Genewie. Przyjechałem, 6 godzin trzeba czekać na samolot do Warszawy. Więc wyszedłem z tego lotniska, poszedłem pod fontannę tam w centrum, ta słynna fontanna w Genewie. Siadłem sobie na ławeczce, żeby sobie odpocząć. Patrzę, obok mnie siedzi starszy pan, czyta Dziennik Polski, londyńskie wydanie. W Londynie. Dziennik Polski. W Genewie. To się ożywił, bo to pan mówi, zna polski? Tak, znam polski. Jestem z takiego miasteczka, które panu nic nie powie, to już nie jest polski. Z Sambora takiego miasteczka. No to Wachułka, jak z Sambora? Ja jestem z Sambora.
Rany boskie, to może pan słyszał takie nazwisko, Cajmer. A ten mówi, ja? No i zaczęła się rozmowa. I mówi, taka lawina wspomnień. Ten Cajmer miał taką wielką nostalgię. Po prostu on się tam źle w tym Izraelu czuł. To często jest z polskimi Żydami, że wyjechał i tam plastikowy świat dla niego. Jakiś obcy mu świat. Tu nie może wrócić, tam nie może się źle żyć. I on, ten wielki sentyment, wspomnienie o Zylskiej, o Mirskiej, o tych piosenkach, Siwy włos, spostrzegona i tak dalej. Bella Bella Donna, piosenki. Przypominam tego Cajmera. I umarł w Lozannie, jest tam pochowany w 1972 roku. Takich historii tutaj jest, no wiele tu można opowiadać. W ten sposób buduje i każde miasteczko ma takich właśnie ludzi. I to powoduje, no, że no, to wciąga. I zdjęcie Cajmera nagle nam trzeba go zdobyć, trzeba go opisać. Nie będę, proszę Państwa, bo to zamorduję Was tymi opowieściami. Jest to w książce, <laughs> ktoś chce to w książce, to znajdzie. Naprawdę mnie to cieszy, że to ma taki odbiór, bo nie ma nic lepszego dla autora, jeżeli chcą go czytać. A widzę teraz, że tak żyją te opowieści. Jak pisałem o Stanisławowie, jest tam historia, że jakaś pani mi gdzieś tam w Łowiczu daje mi zdjęcie, mówi, proszę pana, ja tu mam takie zdjęcie Stanisława, mój ojciec był kierowcą właściciela tam fabryki w Stanisławowie, Lipharda. Niech pan zobaczy, ładne zdjęcie, Packard, piękny samochód, bo to był bogaty człowiek. Ja siedzę tu z bratem na błotniku. Ojciec przyjechał, mówi, chodźcie tu, fotograf zrobił zdjęcie. Siedzi tam na tym błotniku chyba z 10 jeszcze. Ja mówię, ja tych nie, tylko tych dwóch znam. Ja to puszczam w książce. 2 tygodnie po ukazaniu się książki mam nocny telefon z Tel Awiwu. Skąd pan ma to zdjęcie? Ta mała dziewczynka na drugim błotniku. To jestem ja, córka Lipharda, jedyna, która przeżyła Holokaust. Wszystkich wymordowała. Ja znam tych wszystkich, ona mi wszystkich to rozpracowała. To są niezwykłe historie. A i też pomyłki, bo w tym ostatnim miałem 3 dni temu telefon z Nowego Jorku. To jest historia, tutaj piszę o tym Cajmerze, a impresario jego był w tamtych czasach pan Henryk Michalski. On później wyjechał do Stanów, tam był wielki impresario, już wśród Polonii tam przyjeżdżali Kasia Sobczyk i inni tam. No i tu zebrałem, on dzwoni do mnie w nocy. Mówi, panie profesorze, poważny błąd w pana książce. Ja dałem jego zdjęcie. Ja się nie urodziłem w 1923 roku, ja się urodziłem w 24. Ja mam 91 lat dopiero, pan mnie postarza. Myślałem, że persiflaż, że on tak żartuje, a on poważnie mówi. Jak pan będzie miał wznowienie, to niech pan to poprawi, bo ja nie jestem z 23, tylko z 24. Historia No i to jest to, że teraz widzę, że jak ktoś kupi piąty tom, to go wcześniej kupi sobie pierwszy, szuka, kompletuje. Mam nadzieję, że szczęśliwy los, opatrzność, czy co tam nade mną wisi, pozwoli mi zrobić 30 tomów i przeorać te miasteczka od Zaleszczyk do Birż i Kiejdan na dzisiejszej Litwie.